Uzupełniający urlop macierzyński dla rodziców wcześniaków. Rodzice wcześniaka mogą liczyć na dłuższy urlop macierzyński. Jeśli dziecko urodzi się przed terminem albo urodzi się w terminie, ale musi być hospitalizowane, matka czy ojciec dziecka, jeśli pozostają w zatrudnieniu na etacie, mogą liczyć na dodatkowe wolne, oczywiście płatne. Za wcześniaka uznaje się dziecko urodzone przed trzydziestym siódmym tygodniem ciąży. W takich wypadkach często wymagana jest intensywna opieka szpitalna, czasem przez wiele tygodni. Wcześniaki to różnorodna grupa dzieci, obejmująca zarówno te, które są skrajnie niedojrzałe i trudne do utrzymania przy życiu, noworodki urodzone przed ukończeniem dwudziestego ósmego tygodnia ciąży, co odpowiada urodzeniowej masie ciała poniżej tysiąca gramów, jak i te, które rodzą się blisko terminu, urodzone między trzydziestym czwartym a trzydziestym siódmym tygodniem ciąży. Standardowy macierzyński przy urodzeniu jednego dziecka to dwadzieścia tygodni, ale na szczęście dla rodziców wcześniaków od dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku obowiązują przepisy, na mocy których rodzice wcześniaków i niektórych noworodków mają prawo do uzupełniającego urlopu macierzyńskiego. Zgodnie z artykułem sto osiemdziesiąt ze znaczkiem dwa paragraf pierwszy Kodeksu pracy, pracownica albo pracownik, ojciec wychowujący dziecko, ma prawo bezpośrednio po wykorzystaniu urlopu macierzyńskiego do uzupełniającego urlopu macierzyńskiego w przypadku urodzenia dziecka przed ukończeniem dwudziestego ósmego tygodnia ciąży lub z masą urodzeniową nie większą niż tysiąc gramów w wymiarze tygodnia uzupełniającego urlopu macierzyńskiego za każdy tydzień pobytu dziecka w szpitalu do upływu piętnastego tygodnia po porodzie i po ukończeniu dwudziestego ósmego tygodnia ciąży i przed ukończeniem trzydziestego siódmego tygodnia ciąży i z masą urodzeniową większą niż tysiąc gramów w wymiarze tygodnia uzupełniającego urlopu macierzyńskiego za każdy tydzień pobytu dziecka w szpitalu do upływu ósmego tygodnia po porodzie oraz po ukończeniu trzydziestego siódmego tygodnia ciąży i jego pobytu w szpitalu, pod warunkiem, że pobyt dziecka w szpitalu po porodzie będzie wynosił co najmniej dwa kolejne dni, przy czym pierwszy z tych dni będzie przypadał w okresie od piątego do dwudziestego ósmego dnia po porodzie, w wymiarze tygodnia uzupełniającego urlopu macierzyńskiego za każdy tydzień pobytu dziecka w szpitalu w okresie od piątego dnia do upływu ósmego tygodnia po porodzie. W przypadku, gdy w czasie porodu pracownica urodziła więcej niż jedno dziecko, wymiar tego dodatkowego urlopu macierzyńskiego uzależniony jest od wagi dziecka o najniższej masie urodzeniowej. W praktyce przy wnioskowaniu przez pracownika o ten uzupełniający urlop macierzyński brane są pod uwagę masa urodzeniowa dziecka, tydzień ciąży, w którym dziecko się urodziło oraz okres pobytu dziecka w szpitalu.
Uwaga! Z treści artykułu sto osiemdziesiąt ze znaczkiem dwa paragraf pierwszy Kodeksu pracy wynika, że do uzupełniającego urlopu macierzyńskiego uprawniona jest pracownica albo pracownik, ojciec wychowujący dziecko i taka konstrukcja przepisów wskazuje, że z urlopu tego mogą korzystać tylko jedno z rodziców, to jest matka albo ojciec dziecka, a więc nie mogą się nim podzielić. Co ważne, uprawnienie do uzupełniającego urlopu macierzyńskiego dotyczy nie tylko rodziców wcześniaków. Jeśli dziecko urodzi się w terminie, aby rodzic uzyskał prawo do tego urlopu macierzyńskiego uzupełniającego, konieczność hospitalizacji dziecka. Musi się ona odbywać przez minimum, minimum dwa kolejne dni i rozpocząć w okresie od piątego do dwudziestego ósmego dnia po porodzie, w okresie noworodkowym. W takim wypadku uzupełniający urlop macierzyński przysługuje w wymiarze tygodnia uzupełniającego urlopu macierzyńskiego za każdy tydzień pobytu dziecka w szpitalu w okresie od piątego dnia po porodzie do upływu ósmego tygodnia po porodzie. Wymiar uzupełniającego urlopu macierzyńskiego wynosi odpowiednio do ośmiu tygodni albo do piętnastu tygodni, w zależności od okresu hospitalizacji dziecka, tygodnia ciąży, w którym urodzi się dziecko lub masy urodzeniowej dziecka. Natomiast przy ustalaniu wymiaru uzupełniającego urlopu macierzyńskiego okresy pobytu dziecka w szpitalu do upływu ósmego tygodnia albo piętnastego tygodnia po porodzie sumują się, a niepełny tydzień zaokrągla się w górę do pełnego tygodnia. Jak to w ogóle liczyć? Załóżmy, że dziecko urodziło się w połowie dwudziestego siódmego tygodnia ciąży. Od razu jest hospitalizowane, masa urodzeniowa dziecka mniej niż tysiąc gram. Hospitalizacja dziecka trwała piętnaście tygodni po porodzie, a więc matce przysługuje piętnaście tygodni uzupełniającego urlopu macierzyńskiego, z którego może ona skorzystać bezpośrednio po zakończeniu podstawowego urlopu macierzyńskiego tych dwudziestu tygodni. Uwaga! Jeśli matka nie skorzysta z uzupełniającego urlopu macierzyńskiego bezpośrednio po podstawowym, to ten uzupełniający macierzyński jej przepada. Nie ma możliwości odroczenia go i skorzystania w późniejszym terminie. Inny przykład. Załóżmy, że dziecko urodziło się w trzydziestym czwartym tygodniu ciąży i było w szpitalu po porodzie. Hospitalizacja trwała sześć tygodni i pięć dni. Matka ma prawo do uzupełniającego urlopu macierzyńskiego w wymiarze siedmiu tygodni. Niepełny ty-, tydzień hospitalizacji zaokrąglamy w górę do pełnego tygodnia. Jeszcze inny przykład. Pracownica urodziła bliźniaki w dwudziestym ósmym tygodniu ciąży. Jedno dziecko ma masę urodzeniową niższą niż tysiąc gram. Niska masa urodzeniowa jednego dziecka decyduje o tym, że matka ma prawo do uzupełniającego urlopu macierzyńskiego, tydzień urlopu za każdy tydzień hospitalizacji dziecka, aż do piętnastu tygodni maksymalnie. Musi z niego oczywiście skorzystać od razu po podstawowym urlopie macierzyńskim.
A co w przypadku, gdy matka dziecka nie ma statusu pracownika? Czy ojciec wcześniaka ma prawo do tego uzupełniającego urlopu macierzyńskiego, jeśli matka wobec braku posiadania umowy o pracę nie ma prawa do urlopu macierzyńskiego? Nie. Uzupełniający urlop macierzyński jest ściśle związany z podstawowym macierzyńskim. Jeśli matka dziecka w chwili porodu jest nieubezpieczona w zakresie składki chorobowej, nie ma prawa do urlopu macierzyńskiego ani zasiłku macierzyńskiego. Ojciec dziecka nie ma prawa do tego uzupełniającego urlopu macierzyńskiego nawet, jeśli posiada status pracownika. Sam dodatkowy urlop macierzyński udzielany jest na wniosek złożony w postaci papierowej lub elektronicznej przez pracownicę albo pracownika, ojca dziecka, w terminie nie krótszym niż na dwadzieścia jeden dni przed zakończeniem podstawowego urlopu macierzyńskiego. To ważne, bo ten dodatkowy urlop macierzyński udzielany jest bezpośrednio po podstawowym macierzyńskim i wyłącznie na wniosek. Urlop macierzyński uzupełniający jest udzielany jednorazowo. Pracodawca ma obowiązek uwzględnić wniosek pracownika. Za czas tego dodatkowego urlopu macierzyńskiego pracownikowi przysługuje zasiłek macierzyński sto procent podstawy. W praktyce załóżmy, że matka dziecka kończy podstawowy urlop macierzyński w dniu dwudziestego ósmego października. Czyli najpóźniej w dniu siódmego października powinna złożyć wniosek o ten uzupełniający urlop macierzyński, jeśli nabyła do niego prawo. Pracodawca ma oczywiście obowiązek uwzględnić wniosek. Przypominam, jeśli pracownik nie wykorzysta uzupełniającego urlopu macierzyńskiego bezpośrednio po podstawowym macierzyńskim, to ten uzupełniający urlop macierzyński przepada. Nie ma możliwości wykorzystania go w innym terminie niż bezpośrednio po podstawowym urlopie macierzyńskim. Wniosek o udzielenie uzupełniającego macierzyńskiego musi zostać odpowiednio udokumentowany. Do wniosku o ten dodatkowy urlop macierzyński pracownik musi dołączyć zaświadczenie wydane przez szpital, w którym przebywało dziecko. Zaświadczenie to zawiera informacje o okresie pobytu dziecka w szpitalu oraz o tym, w którym tygodniu ciąży się urodziło i z jaką masą urodzeniową. Ponadto we wniosku o udzielenie urlopu pracownik musi określić termin zakończenia podstawowego urlopu macierzyńskiego. We wniosku o udzielenie uzupełniającego macierzyńskiego pracownica musi wskazać termin zakończenia podstawowego urlopu macierzyńskiego. Załóżmy, że ten podstawowy macierzyński kończy się dziewiętnastego listopada. Czyli wniosek o uzupełniający macierzyński pracownik musi złożyć w terminie nie krótszym niż dwadzieścia jeden dni przed zakończeniem korzystania z urlopu macierzyńskiego, czyli skoro podstawowy macierzyński kończy się dziewiętnastego listopada, to ostatnim dniem, kiedy pracownica czy pracownik mogą złożyć wniosek o uzupełniający urlop macierzyński, jest dwudziestego ósmego października.
Wniosek można oczywiście złożyć elektronicznie. Nie musi to być papier. Byle pamiętać o obowiązujących załącznikach. Do wniosku o uzupełniający macierzyński należy dołączyć zaświadczenie ze szpitala o między innymi okresie pobytu dziecka w szpitalu. Powstaje pytanie, co zrobić, gdy zbliża się termin na złożenie wniosku, a dziecko nadal jest w szpitalu. Wówczas lekarz czy szpital powinni wystawić zaświadczenie o tygodniu ciąży, w którym urodziło się dziecko, oraz o masie urodzeniowej, plus do tego informacja, że hospitalizacja dziecka jeszcze trwa. Zgodnie z paragrafem czternastym rozporządzenia Ministra Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej w sprawie wniosków dotyczących uprawnień pracowników związanych z rodzicielstwem oraz dokumentów dołączanych do takich wniosków, wniosek ten powinien zawierać imię i nazwisko pracownika, termin zakończenia urlopu macierzyńskiego, wskazanie okresu, na który ma być udzielony uzupełniający urlop macierzyński. I do wniosku dołącza się oświadczenie pracownicy albo pracownika ojca wychowującego dziecko o braku zamiaru korzystania z uzupełniającego urlopu macierzyńskiego albo zasiłku macierzyńskiego za okres odpowiadający okresowi uzupełniającego urlopu macierzyńskiego przez drugiego z rodziców dziecka i zaświadczenie, o którym mowa w artykule sto osiemdziesiąt ze znaczkiem dwa paragraf pięć Kodeksu Pracy, czyli wydane przez szpital, zawierające informacje o tygodniu ciąży, w którym urodziło się dziecko, jego masie urodzeniowej oraz o okresie pobytu dziecka w szpitalu. Z kolei pracownik, rodzic adopcyjny lub zastępczy do wniosku dołącza także oświadczenie o dacie przyjęcia dziecka czy dzieci na wychowanie oraz kopię wniosku o wszczęcie postępowania w sprawie przysposobienia dziecka, zawierającego datę urodzenia dziecka, z poświadczeniem sądu opiekuńczego o dacie wystąpienia do sądu lub zaświadczenie sądu opiekuńczego o dacie wystąpienia do sądu o przysposobienie dziecka, zawierające datę urodzenia dziecka, albo kopię prawomocnego orzeczenia sądu opiekuńczego o umieszczeniu dziecka w rodzinie zastępczej, albo kopię umowy cywilnoprawnej zawartej pomiędzy rodziną zastępczą a starostą. Uwaga! Do uzupełniającego urlopu macierzyńskiego zastosowanie ma przepis artykułu sto siedemdziesiąt siedem Kodeksu Pracy. Od dnia złożenia przez pracownicę lub pracownika wniosku o udzielenie uzupełniającego urlopu macierzyńskiego do dnia zakończenia tego urlopu pracodawca nie może prowadzić przygotowań do wypowiedzenia lub rozwiązania bez wypowiedzenia stosunku pracy z tą pracownicą lub tym pracownikiem, wypowiedzieć, a nie rozwiązać stosunku pracy z tą pracownicą lub tym pracownikiem, chyba że zachodzą przyczyny uzasadniające rozwiązanie umowy bez wypowiedzenia z ich winy i reprezentująca pracownicę lub pracownika zakładowa organizacja związkowa wyraziła zgodę na rozwiązanie umowy.
W przypadku złożenia wniosku o uzupełniający urlop macierzyński wcześniej niż w terminie dwadzieścia jeden dni przed zakończeniem korzystania z urlopu macierzyńskiego, zakaz zacznie obowiązywać na dwadzieścia jeden dni przed rozpoczęciem korzystania z uzupełniającego urlopu macierzyńskiego. I po zakończeniu uzupełniającego urlopu macierzyńskiego pracodawca ma obowiązek dopuszczenia pracownika do pracy na dotychczasowym stanowisku, a jeśli nie jest to możliwe, na stanowisku równorzędnym z zajmowanym przed rozpoczęciem urlopu na warunkach nie mniej korzystnych od tych, które obowiązywałyby, gdyby nie korzystał z urlopu. Dodatkowy urlop macierzyński należy się nie tylko biologicznym rodzicom dziecka. Może z niego skorzystać również pracownik, który przyjął dziecko na wychowanie jako rodzina zastępcza, z wyjątkiem rodziny zastępczej zawodowej, a także pracownik, który przyjął dziecko na wychowanie i wystąpił do sądu opiekuńczego z wnioskiem o wszczęcie postępowania w sprawie przysposobienia dziecka. W tym wypadku prawo do uzupełniającego urlopu macierzyńskiego przysługuje, jeżeli pobyt dziecka w szpitalu ma miejsce po przyjęciu dziecka na wychowanie. Dokumenty związane z korzystaniem przez pracownika z uzupełniającego urlopu macierzyńskiego muszą zostać załączone do części B akt osobowych. Wspomnieliśmy, za czas tego uzupełniającego urlopu macierzyńskiego pracownica czy pracownik mają prawo do zasiłku macierzyńskiego w wysokości stu procent podstawy. W praktyce, ponieważ ten uzupełniający urlop macierzyński udzielany jest bezpośrednio po podstawowym macierzyńskim, podstawa do zasiłku jest taka sama, jaka była wcześniej do chorobowego przed porodem i macierzyńskiego po porodzie. Natomiast może się zdarzyć, że pracownica po porodzie złoży wniosek, aby zasiłek macierzyński za czas urlopu macierzyńskiego i okresu urlopu rodzicielskiego wypłacać w wysokości osiemdziesiąt jeden i pół procent podstawy. Nie ma to wpływu na wysokość zasiłku macierzyńskiego za okres uzupełniającego urlopu macierzyńskiego, ten zawsze wynosi sto procent podstawy. Z zasiłku macierzyńskiego za okres odpowiadający okresowi uzupełniającego urlopu macierzyńskiego mogą też korzystać osoby nie będące pracownikami, podlegające ubezpieczeniu chorobowemu z innego tytułu, na przykład zleceniobiorcy czy osoby prowadzące działalność gospodarczą. Jak się liczy chorobowe i zasiłki? Mówiliśmy niedawno w naszym innym materiale, link w opisie. Jeśli interesuje Cię ten temat, zapraszamy do oglądania i posłuchania, subskrybuj nasz kanał i wpadaj do nas od czasu do czasu.